Witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej po spotkaniu Pogoń Siedlce Stal Rzeszów. Wynik 2-1. Jako pierwszego komentarz do spotkania poproszę trenera drużyny gości.
Jak to po meczu gratuluję trenerowi zwycięstwa i Pogoni Siedlce. W tym meczu pierwsza taka rzecz, na którą chcieliśmy zwrócić uwagę po meczu ze Skrą Częstochowa, to co na Skrze przyniosło nam 3 punkty, czyli ta ogromna determinacja i to słowo pasja, o której mówimy, żeby dzisiaj zagrać z pasją, bo wiedzieliśmy, że poprzeczka pójdzie zdecydowanie wyżej, bo Pogoń ma zdecydowanie lepszych piłkarzy niż tydzień wcześniej Skra Częstochowa i chcieliśmy zagrać z pasją. Niestety nie ustrzegliśmy się w pierwszej połowie błędów, bo te dwa błędy kosztowały nas stratę dwóch bramek i musieliśmy w drugiej połowie odrabiać wynik. Natomiast w drugiej połowie pracuję półtorej roku w Stali i nie widziałem jeszcze swojej drużyny grającej z taką pasją, z takim zacięciem, tak atakującą, tak, jak to mówią, wypruwającą flaki, ale również dochodzącą do tych sytuacji. Taką drużynę chciałbym Stali oglądać co tydzień. Myślę, że taką drużynę chcieliby oglądać wszyscy co tydzień, natomiast na pewno nie drużynę, która przegrywa. Dzisiaj stać nas było tylko na jedną bramkę i te dwie zasłony, które spowodowały, że nie wywozimy stąd nawet punktu. Więc idealnie się składa, że za tydzień, już w sobotę, czyli za 6 dni, mamy kolejny mecz, bo myślę, że będziemy po tej porażce pewnie będziemy cierpieć, bo widać dużą złość w szatni, ale dobrze ten mecz już za 6 dni, bo będziemy mogli rzeczywiście odkuć się i pokazać, że dzisiejszy mecz po prostu przegraliśmy, na który Pogoń również zasłużyła, bo nie można im odmówić ambicji i charakteru, bo naprawdę walczyli do 95 minuty. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę o komentarz trenera Pogoni.
Dzień dobry Państwu. Na początek dziękujemy trenerowi za gratulacje. Na pewno dzisiaj widzieliśmy takie rzeczy jak ambicja, walka, sportowa agresja, charakter, zaangażowanie. To dzisiaj pokazał nasz zespół. Od pierwszej do ostatniej sekundy tego meczu byliśmy zdyscyplinowani, byliśmy agresywni, walczyliśmy o każdą piłkę, można powiedzieć, że momentami nawet walczyliśmy wręcz. Zdawaliśmy sobie sprawę, że jest to bardzo trudny mecz, ponieważ sytuacja, w której się znajdujemy, no nie jest ciekawa, ale podeszliśmy do tego na odpowiednim poziomie. Nasze cechy wolicjonalne były na odpowiednim poziomie. Jedynie do czego możemy mieć pretensje, to na pewno do końcówki spotkania, ponieważ Mamy sytuację do zamknięcia meczu i ich nie strzeliliśmy. Szkoda, ale mówię, najważniejsze jest to, że udało nam się wygrać i teraz musimy zrobić wszystko, żeby jechać do Rzeszowa jak najlepiej przygotowani. Musimy przepracować ten tydzień tak samo mocno jak teraz i jechać tam też powalczyć o punkty. Ze swojej strony również chciałem podziękować wszystkim zawodnikom oraz sztabowi, w szczególności Pawłowi Księżopolskiemu, który bardzo mocno nam tutaj pomaga i cieszę się, że jest z nami z powrotem. Dziękuję.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa ma pytania do trenerów?
Może ja? Mirosław Buczek, Tygodnik Siedlecki. Panie trenerze, dzisiaj pan wystawił w pierwszym składzie Marcina Kozłowskiego drugiego. To się rzadko zdarzało w tym sezonie. Jak pan ocenia jego występ?
Że uważam, że Marcin zagrał bardzo dobre spotkanie, zresztą tak samo jak i Dominik Barciak czy Sebastian Krawczyk. Musimy wychodzić z tego, że jeżeli zawodnik prezentuje odpowiednią jakość w mikrocyklu poprzedzającym mecz, no to trzeba dać mu szansę, żeby zagrał w meczu od pierwszej minuty. I uważam, że każdy z tych chłopaków, którzy dzisiaj rozpoczęli spotkanie z drużyną Stali Rzeszów, tą szansę wykorzystał.
Czy nie będzie pan zmieniał zwycięskiego składu?
Znaczy na pewno będziemy zmieniać, ponieważ Bartosz Brodziński wypadł za kartki, więc na pewno już jakieś przetasowania będą.
No tak, to już. Będę.
Ale mówię, mamy 3 dni, 4 dni treningowe, więc na pewno każdy, kto będzie zasługiwał, ma szansę zagrać również w Rzeszowie.
Czy są jeszcze jakieś pytania ze strony Państwa? Jeżeli nie, to dziękuję Państwu za przybycie.
Dziękuję.
Mateusz, szybciutko.